Siemanko wszystkim, z tej strony UCITI i jest się ze mną świetna ekipa.
Cześć.
Cześć.
<laughs> Jest.
I gramy dzisiaj sobie <laughs> na mapce z wallhackiem, tak jakby, i z losowym H P. Drużyna przeciwna jest z fanpage'a, link w opisie. Zapraszam i dawaj, restart i lecimy.
Ale, ale, ale.
Ole, ole, ole.
Dobra.
Ej, daj, nuć mi piosenkę, żeby prawa dostał.
O nie, jestem tankiem.
<laughs> Dobra.
No nie. <laughs>
Ale, ale.
Jadę apartem z nimi.
No ja mam dwa i pół H P. dwa i pół tysiąca.
Je, trzech, trzech rympa.
Aj dobra, jeden po ryju i stoi, nie?
Oj, zaraz wyjaśnię. Ojej, jak strzelam, nie da się strzelać. O. O. Jeszcze rampa jest? O, dobra.
U.
Hmm. No, Maks trafił na wszystkich, którzy mieli pięćdziesiąt H P, ja na trzysta trafiłem.
Kurde, jak się dostaje hity?
Jak pięćdziesiąt?
Kurwa.
Ja
<laughs>
Jebana jest ta gra.
dałem, nie wiem ile mu. A, sto siedem, dobra, spoko. O nie, no trzynaście H P. Jaki żart.
Ile H P, Grzegorz?
Ale, ale, ale.
A, dobra, nie trafił mnie. Jeszcze jeden jest na rampie. A, i super. Podchodzi z tekiem na rampie.
A.
Dawaj, Janusz, plecy. My mamy tanka, czy oni? A, to jest tank.
Ile ma H P? On ma tanka, on ma tanka, Jezu.
No, to jest tank. I dead.
Kurwa no. tysiąc sześćset H P dostał.
O, to jest tysiąc jeszcze ma pewnie. A. No nic.
Mhm, mhm. <laughs> Ja mu zadałem dwieście tylko.
Ja chcę tanka. O nie, nie mam hajsu. No nic. O nie.
Dobra, trzydzieści jeden H P, no to alt tab.
Kto ma tanka?
Ja nie wiem.
Czyli nie my, znowu oni. No i przegramy, no. Kurde, no ja z pistolem gram. No nic nie widzę.
O Jezu.
No nie, no dostał heada. sto sześćdziesiąt w czterech. Jeszcze nie zginął. O, zginął.
A John jak zwykle gdzieś tam z tyłu, no.
Ale, ale, ale.
A, on ma sześćset pingu. A, w ścianie się zabudował.
Aha.
O, o, ale mi ładnie ping podskoczył.
Nieźle. Dawaj, u, u, ugrasz to.
<laughs>
Dun, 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 dun.
Może nie?
<laughs> Jest tank chyba.
Nie wiem, czy go nawet trafiłem. A, dostałem.
Oj, dupa. Nie da nam tanka, bo przegramy to.
Tyryn, tyn, tyn, tyryn.
Tyn, tyryn, tyn.
Ty, tyryryryn.
Ty, tyn, tyryn, tyn.
O, mam tanka. Nice. trzy i pół tysiąca. Szybciej.
A serie. Chyba B będą.
Ja tam nie dojdę. Halo? Short jest. No ile on ma H P?
Jezu, dwóch mi wyskoczyło.
O, jest, zginął. Biegnę. Stawcie coś do mnie.
Ej, tak, ej, aha.
Nie gin, Grzesiu, bo ja tam nie dobiegnę. Nie.
Tell me.
O, dobra, nice.
Nice, Grzesiu.
Ale dobiegnę.
Tyryryryry.
<laughs>
Tyryryryryry.
Jest. <laughs>
Oczywiście kanały naszych, czyli moje i Grzesia są w opisie, nie?
Opiszę, tylko nasze.
Johnny'ego jeszcze zapomnieliśmy. Johnny też tam jest.
A, a, a mój?
Pójdę tam jest. Nieważne jakiś.
Dzięki, dzięki.
Nie ma sprawy.
Zawsze do usług.
Ktoś ma z nas tanka?
No ty na wadze. <laughs>
<laughs>
A ja się tak zaśmiałem troszeczkę.
Moje wyświetlenia też.
Tell me like the only one. <laughs>
<laughs>
Dobra, widzę A S.
O nie, tam tank jest chyba na rampie. sto siedemdziesiąt dostał w sześciu, to jest jakiś żart.
A, tak nie.
Uuu, Jony kosę dostał.
Ten, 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 Grzesiu śpiewamy, gramy.
No i po rundzie.
A, a czekaj, bo jak, jak, jakiś smut leci.
A bez radia to nie wiem co leci, to nie będę śpiewał.
Rampa jest. Jeden.
To tank chyba, bo tam był.
Leży. Tank jest na... nie wiem gdzie.
Sandwich.
Sandwich. Także nawet go nie widziałem.
Gdzie jest to bomba? A, pierdolę, cioter.
Lipa jest. Musiał... Na raz chyba musiał być. A.
Tyle strzałów i raz w, w głowę tylko dostał. Niezła ta gra.
Eee.
A.
No i tysiąc osiemset dostał. Wy możecie obijać w końcu kiedyś?
Ja obiłem waszego chyba. A nie, to innego.
Tell me to my...
Dobra, pięćdziesiąt wezmę.
Dużo H P.
O, jestem tankiem. Nice.
Dużo H P, nic dziwnego.
<laughs>
Tak.
Idą midem.
Biegnę tam powoli. Konektor. Paka jest w konekcie. Jeszcze na prawo był.
Pierdolony no!
O, nice.
Ej, jest rampa.
Ten tek to jest...
Gdzie on jest?
Rampa, wychyl się na niego.
Rampa? No dostał heada. Ile? Halo. A, przeładujemy. Aha, piętnaście ammo.
Jezu.
Dobra, ja sobie jakąś broń bym wziął.
piętnaście P S T.
Nie.
Co ty robisz?
Nie mam ammo w P dziewięćdziesiąt. Co ja zrobię? Ile on ma? Teraz mi się ammo w pistolu też skończy. Ale dobra, czas jest dla nas, więc...
On, on ma jeszcze W K.
Ale tam tyle mi to <laughs> zrobiło.
Właśnie zapominaj, że ty nie masz nieskończoności H P, nie?
O, jest. Dobra. <laughs> On też miał zero. A nie, osiem miał.
W tym momencie dostałem raka.
O, mam tego tanka, mogę, mogę wbiec tam.
<laughs>
No co, bo zabić go nie mogłem?
This moment gave me a rak.
<laughs> No.
No ja mam pięćdziesiąt H P, no zawsze na tym H P zawsze mam mało, no.
Na sto trzydzieści.
<laughs>
Dobra, to ja, chodź Maks, ja idę się wywalić. Podniesiesz broń.
Apart jest?
Idą B.
No nie, no dostał. sześćdziesiąt pięć w trzech. Z autolamą jest.
Halo internet, halo internet, proszę się ogarnąć.
O, A są. Czterech, A.
To za bullshit. Akurat teraz mi ping podskoczył.
No i dupa już.
No już nic nie zrobisz.
Chyba że paki będę pilnował jakoś.
Nie no, masz osiem H P. Ajajaj.
A Negewa sobie wezmę. Oj nie, no Kevlara. Znaczy hełmu. Kto ma tank? Ktoś z nas? Nie, nie.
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 Kurde. To lipa.
Pusto ramp.
Pałace zraszuję.
Okej.
W pałacach jest jeden. O jasne, heada mi da osiemdziesiąt jeden w trzech mu dałem. Więc nie wiem w sumie ile on ma H P.
Znowu przegrywamy?
Dobra. E, cheater w aparcie.
No Jezu!
No, dostał. Gdzie on tam był?
Ja nie wiem!
Go nie było tam widać. Nawet.
Ja mam tak ściszoną grę i jeszcze muzyka to w ogóle nie słyszę pałki.
Nie, z pistoletem trzeba grać.
No money!
Yeah, no money and I'm trying to be funny.
<laughs> Don't be funny. Way.
Nice.
Na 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 na.
Rampa jest, minus dwieście H P. I to tank jest, na rampie tank jest.
Minus dziewięćdziesiąt connect.
O, tam tank idzie.
Wow.
A, czterysta pingu, tak. <laughs>
Ja to sobie mogę pozabijać, nie? <laughs> Ale bywa niestety.
Ale echo u kogoś było. O, jestem tankiem. Lubię, lubię.
Dyn, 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 dyn,
Dobra, ja mam
Je, jedni mają...
dyn.
trzydzieści H P, ja idę się przewrócić od razu.
<laughs>
Dyn,
Jak zawsze.
A ja mam,
dyn, dyn, dyn.
Zaraz zginę też.
a ja mam siedemset pingu. Eee, fajnie.
Rampa jest coś? Nie. Rampa nic.
Pam, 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 pam.
B chyba, co? O właśnie, B. Może do, dobiegnę do jutra.
Yeah, baby.
O. Kurde, nie dobiegnę tam.
Do paki idź.
W sumie no, tu nie dam rady. No patrz.
Tak na defuse'a nie masz, więc.
Dobra, wyjaśnij ich. Nie. Dobra, no nic, przegraliśmy. Linki do chłopaków w opisie i jeżeli wam się spodobało, to łapka w górę. I cześć.